Siemaneczko, w sobotę rano. Dzisiaj nie domyślacie się, co będzie grane na pewno. Będzie to wielkie zaskoczenie dla wszystkich, bo zaplanowałem sobie, tak mi się przyśniło, że dzisiaj już zakończę pola pod kukurydzę nawozić i wozimy gnojowicę. Dobrze, ale też trzeba troszeczkę poważniej do tematu uderzyć, bo przyznam wam rację. Mieliście rację co do zaczepiania bezorkowca i za moment do tego sobie przejdziemy. A w międzyczasie niech się ciągnik rozgrzewa. Jest 8:40, czyli dobry czas zaczynać. No i co? Lecimy z tematem bezorkowca na początek. W zasadzie jego podczepiania. Przyszły mi kule, które takie, jakie chciałem, to mam już wreszcie, to znaczy jakie chciałem, jakie powinny być. I zaraz wam pokażę, co się stało z bolcem drugiej kategorii od łącznika górnego. Ten fragment filmu nie ukrywam, że będzie ku przestrodze. No i niestety sam sobie jestem winien, że zbagatelizowałem temat. Szczęście w nieszczęściu, że się tylko tak to skończyło, no bo mogło to się zupełnie poważniej skończyć. Wiem, sugerowaliście, żeby czepiać na trzeciej kategorii, na fasolce. Tak, ja to dokładnie wiem, że pracować się powinno na fasolce, żeby tutaj sama maszyna regulowała się w poziomie. No ale że nie miałem kategorii kuli trzeciej, a tutaj jest otwór na trzecią, to znaczy, bo tak, są kategorie kul wewnętrzna, zewnętrzna rozmiary. Kategoria trzecia po zewnątrz u mnie idzie, ale w środku wszędzie miałem na drugie kategorie. Tylko do obciążnika tego przedniego miałem 3 na 3 kulki, tu tam już na stałe są zapięte i ich nie wyciągam. A wszędzie i na górnym łączniku stosuję 3 na 2 i na dolnym. I na dolnych łącznikach. Na dolnych to tam nie ma problemu większego, to chodzi tak jak jest, ale na górnym, a na górnym na szybko jaki pierwszy lepszy bolec wziąłem, taki wziąłem. I zobaczcie, co się z nim stało. Wygięło go. Dobrze go nie upierniczyło. Całe szczęście. Ledwo go dzisiaj stąd wybiłem. Ale na szczęście już mi przyszły kule takie jak trzeba i poskładam to jak trzeba. No bo oczywiście ja zamówiłem w porę, ale dostawa się przesunęła i wyszło jak wyszło, że dopiero po pracy te kule mi przyszły. Ale żebym wziął sworzeń waltrowski, oryginalny, z nim by się nic nie stało. Z nim od biedy można byłoby pracować, ale że tak wyszło, to tak wyszło. Dobra, składam temat. Kulki od razu na te. Dolne wieszaki kupiłem takie jak trzeba, trzeciej kategorii i niech przy bezorkowcu będzie wszystko w komplecie. Także jak sami widzieliście, taka błahostka mogła do poważnych konsekwencji doprowadzić. No ale tak jak mówiłem, no, nie miałem kul takich jak powinny i ratowałem się tym, co mogłem, ale mój błąd, że Z gównolitu wziąłem sworzeń, a nie oryginalny waltrowski, który mam w kabinie. Zaraz wam pokażę. O, coś takiego było w zestawie, to już jest troszkę innej stali. To by się nie wygięło, to prędzej by pękło, a nie wygięło. Ale mimo wszystko pokazuje to skalę, ciężar tej maszyny. Jaką to siłę robi, jak na wszystkie takie połączenia oddziałuje. I że tutaj już nie ma przelewek i nie ma oszczędności. Kula za 20 czy 25 zł. A kosztów mogło to narobić niesłychanie. Także teraz już wszystko jest tak jak trzeba. Nawet dolne już kule te 3x3 wziąłem na większe otwory, żeby to grało, żeby nie było ryzyka, że tam się te sworznie gdzieś wygną czy coś. No więc już wszystko będzie śmigać. Przy bezorkowcu zostanie ten komplet taki, jak być powinien. Tylko ten sworzeń pewnie to będę z tą kulą to zabierał do agregatu uprawowego jednak. No to też jest niesamowity ciężar. Jak będzie większa uprawa, więcej do roboty, to trzeba będzie z tego skorzystać. Aczkolwiek żadnych przygód jeszcze nie było z agregatem uprawowym, więc może byłoby dobrze, tak jak jest. Ale gdzieś będąc po drodze przy sklepie, to jeszcze wezmę sobie jedną właśnie taką kuleczkę, żeby to wszystko było jak być powinno. Więc co, bierzemy się za robotę. Jest wcześnie, jeszcze nie ma 9:00, także dobry czas, żeby zaczynać. Ciekaw jestem, czy mi wystarczy, bo właśnie jedyne, co mnie może powstrzymać przed zakończeniem nawożenia organicznego, naturalnego pod kukurydzę, to to, że towar mi się skończy. Tam zostało ze 40 cm na dnie tego szambo. Wiadomo, że do zera się nie wybierze i może się okazać, że 3-4 beczki już będzie pusto. A pod oborą to nie wiem, mam może półtorej będzie, maks dwie. Więc może być krótko. Mogę się zdziwić. Faktycznie kuźwa się dzisiaj ochłodziło. 4 stopnie na zewnątrz, takim dziadkiem mrozem czuć. A daj to spokój, już tak było pięknie, taka piękna wiosna. Na przykład wczoraj, przedwczoraj to chciało się żyć, a dzisiaj piździ, że mało łba nie urwie. Mam nadzieję, że za bardzo mi nie będzie z tej wylewki zwiewać. No ale jak będzie, tak będzie. Ciśniemy, bo chcę dzisiaj z rana właśnie ruszyłem, żeby jak najszybciej to wywozić, póki nie pada, bo po południu jakieś tam możliwe niewielkie opady. I takie nieszczęście jest, że te pole jest praktycznie przy samej drodze, tylko przez podwórko przejazd i wszystko z kół wywozi się na drogę, jak się ewentualnie coś tam przyklei. Tak więc póki nie pada, żeby nie zasyfić, trzeba walczyć z tym.
Mam nadzieję, że się wyrobi i zdążę. Producenci wszystkich biostymulatorów mnie znienawidzą. Oto jak prosty rolnik znalazł sposób na suszę. Zobaczcie, tu kurzy się, tu się nie kurzy. Widzicie? A rozwiązanie jest bardzo proste. Woda gnojowa. Jednak kuźwa mieli rację, że mogą burze śnieżne przyjść. I przyszła śnieżyca, wietrzyca. Ja cię kręcę. Super pogoda dzisiaj, super. Ale może już skończę to. Nie będzie tak tragicznie. Zostały mi ze dwie beczki tutaj dowieść i finish. Ale pięknie wygląda to pole. Ja cię kręcę. Takie polane gnojowicą fest. Dzisiaj jest silny wiatr, to okoliczni mieszkańcy, co tutaj sobie na weekend przyjechali, weekendowi, są naprawdę przeszczęśliwi. Z pewnością będą mnie wychwalać. Przy tym wietrze to ten dobry zapach wiosny na pewno się szeroko roznosi. Dzisiaj pogoda płata figle, powiem wam szczerze. Widać po beczce, że mocno wieje. No ale jadę zaczerpnąć ostatnią. Już tata pojechał tam z agregatem. Musiałem przeczekać moment, żeby mi po prostu przemieszał w koło tego, co niedolane. Bo wszystko będę musiał nawracać już po rozlewanym. No a tutaj na tym zestawie jednak sporo tego błota by się na te koła oblepiło i wszystko by się znalazło na drodze, więc przymusowa była przerwa. Nie mówię, że się przed nią jakąś tam mocno broniłem, ale trzeba robić z głową po prostu. I teraz doleję resztę, bo tam z pół beczki mi zabrakło. I finito. Mamy wywiezione. Mam nadzieję, że będzie pełna z tego zbiornika. Jak nie, to dobiorę sobie spod obory. Żaden to problem. I tu kielich, i tu kielich. Wiecie co? I wykrakałem. Ostatnia beczka potrzebna na pole. No i po wibracjach czuć, że już tam powietrze łapie się przy powietrze, ale jeszcze trochę ciągnie, może do pełna dobije. Oj, chyba nie.
Także mamy pusto w zbiorniku. Jupi! <laughs> Haha, można odtrąbić opróżnienie nurskiego zbiornika. Już powoli sezon na wiosenną gnojowicę kończy się za nami. W przyszłym tygodniu tylko spod obory wywiozę na łąki po drugiej stronie rzeki, po drugiej stronie Buga. I można będzie myć beczkę i bajlando. Dobra, teraz turbo niech dopełni. O, jeszcze na upartego raz by można było podjechać, ale to pewnie w przyszłym tygodniu. Bo już dzisiaj mi się nie zechce. No i właśnie o to chodziło, żeby zmieszać tutaj te resztki, niedobitki, co były polane, bo na nich będę niestety musiał nawracać z tym, co chcę polać. I już będzie zrobione. Może kogoś to śmieszy, ale ja naprawdę nie lubię tego wywozić błota na kołach, robić taki bałagan. Trzeba się szanować i porządek utrzymywać na drodze, a nie żeby później psy wieszali, bo taki czy owaki na bałaganiu. Ale też nie można popadać w skrajność. Wiadomo, że 100% nie da się czystości utrzymać. Coś tam gdzieś zawsze spadnie. Taką wyrozumiałość też, no ale nie można po prostu przeginać w żadną z tych stron. Zobaczcie, jaki tam ładny kamyk się wynurzył. Standard tutaj na tych polach. O. I NK dalej katowana w agregacie. Może prędkości jakiejś wielkiej nie rozwija, ale wydajność nadrabia szerokością tej maszyny. Proste. Oczywiście życzę udanego wypoczynku. Jak coś złego, to nie ja. No, NK dzielnie sobie radzi, mieszając gnojowice. Na początku był plan kultywator z broną wziąć. No może to też nie głupie, bo te wałki w świeżej gnojowicy się oklejają. Ale znowu jeżdżenia byłoby od ciula.
A zobaczcie, jaki zestaw ja teraz dosiadłem na koniec dnia. Aż się gęba cieszy. No mówiłem, wydajności to tu nie ma, 9 na godzinę się osiąga. Ale, to znaczy prędkości nie ma, ale wydajność jest uzyskiwana przez dużą szerokość roboczą. I cyk, te świeże polane to sobie na koniec zrobię. A tata, o cyk, wraca tamtym zestawem, a ja tutaj to dokończę. Ile mi tu zostało? Z 1,5 hektara. Można powiedzieć tyle co i nic. Jest godzina 14:20. Bajka czas. Patrz ta teraz, co się dzieje. Jaka zawierucha. Świata nie widać. Nie wiem, to śnieg, grad, krupa śnieżna. Jak to określić prawidłowo? Z przodu to, a z tyłu się kurzy. <coughs> Nie ma to jak te egipskie czarnoziemy w Wenezueli. I wobec ogłaszam, że zakończone prace przygotowawcze pod siewy kukurydzy, to znaczy przygotowanie pól. Jeżeli chodzi o nawozy naturalne, teraz zostało tylko wysiać nawozy naturalne, mineralne, przepraszam, i wymieszać to z glebą, uprawić przedsiewnie i siać kukurydzę. Także pierwszy etap przygotowania pól zakończony, ale powiem Wam, że kolejny ciągnik do mycia się szykuje i to w tempie natychmiastowym w przyszłym tygodniu. Także przyszły tydzień pewnie zaczniemy od prac porządkowych, nim za kolejny projekt się wezmę. 5 kwietnia, godzina 15:15. Temat uprawy i nawożenia naturalnego oficjalnie zamknięty. Jeszcze tylko w poniedziałek pewnie ze 3 beczki wywiozę na łąki, tamte ekstensywne, i będzie można myć szambiarę też. <laughs> Także spadam do domku i widzimy się przy obrządku. No i witam Was na nurskim monologu z obory. Mamy powrót zimy aktualnie na zewnątrz. Jest śnieżyca. Śniegiem kładzie, takie kłapcie duże leciało. Ojejku, zimno, powiem Wam, niesamowicie. Ciężko się przyzwyczaić z plus 20 na nieco ponad zero. I do tego silny wiatr i opady. Powiem wam, masakra. Ale super wyszło, że dzisiaj, tak jak wczoraj mówiłem, że dzisiaj zamknę sobie na spokojnie temat. Jeszcze dobrze udało się to przemieszać z glebą i już mogę spać spokojnie. Teraz czekać tylko na siewy kukurydzy i mam bajlando, mogę się brać za ciekawe pomysły i projekty. Ogólnie, jak pokazywałem wam ten pierwszy, jak woziłem szambo, tak? Jeszcze pierwszy ten śnieżek, co spadł podczas rozlewania gnojowicy. Wyjeżdżałem z domu, piękne słoneczko. Zajeżdżam na pole, słoneczko, ale tam w oddali takie chmury. Nagle taka nawałnica nachodzi i momentalnie na termometrze na ciągniku z plus 8 na plus 3 zeskoczyło i śnieżek. No, nie wiem, minutę zatrwało ta sytuacja. I mamy zimę z pięknego poranka, zrobiła się zima, no ale dobrze, dzisiaj to tak nachodziło, odchodziło, nachodziło, odchodziło, dopiero teraz na wieczór się rozkręciło, więc dało spokojnie roboty wykonać, więc z pracami polowymi jestem naprawdę do przodu, ale to chyba dużo z Was, jak pisało mi, że szybko się powyrabiali, bo pogoda pozwalała. Niestety zostaje mi jeszcze ochrona zbóż, ale jak patrzyłem już, temperatura ma się normować pod koniec przyszłego tygodnia, więc zacznę od skracania jęczmienia, chwasty, tam gdzie nie zrobiłem na jesieni, czyli pszenżyto i żyto, pójdą chwasty. Później zaraz po tym regulacja grzybówa, a na jęczmieniu to będzie od razu regulacja grzybówa w jednym przejeździe. Teraz nie chciałem tego robić, ale jak tam słyszałem opinię do Melosa R78, ciekawie o jęczmieniu się wypowiedział, bo on zrobił regulację z tego względu, że ma świadomość, że może uszkodzić te rośliny, tak? Ale z drugiej strony, jak nie zrobi tej regulacji, a najbliższy tydzień, czy on mówił o 2 tygodniach, nie pozwoli wjechać, to wtedy już ta regulacja może nie mieć sensu. Tyle, że on w innym regionie Polski mieszka, tak? I inną fazę wzrostu mają te rośliny. Póki co ja tam, wiecie, jestem taki zbożowiec jak baletnica, więc się nie przejmuję, aczkolwiek mam jakieś przeczucie, że ten rok dla producentów zbóż może być wyjątkowo udany. Nie wiem, jakoś tak jak siałem, jakieś takie mam dziwne przeczucie, oby się sprawdziło, oby przyniosło to efekt, więc dlatego troszeczkę chcę bardziej zadbać o zboża. Wszystko zasiane kwalifikatem, więc szkoda tego potencjału marnować i właśnie tylko się ociepli, lecę z ochroną zbóż.
To też dla mnie ciekawy temat, bo ja się tego uczę i dużo od Was się uczę, tak? Dużo wy piszecie, dużo obserwuję innych twórców, gdzie kto co mówi, żeby jakieś te wiadomości łapać. Tak jak Adaś z Piwpolu powiedział, że ja go mogę uczyć krowy hodować, a on mnie może uczyć uprawy zbóż. I tutaj pod tym <laughs> zdaniem się chyba podpiszę. No bo tak to u mnie troszeczkę kuleje i chcę to też się tego nauczyć, tak? I umieć w te zboża. No zawsze fajnie jak rośnie, tak? To wtedy jest jakaś tam opłacalność, a nie traktować zboża jako płodozmian dla kukurydzy, tak? Więc w tą drogę chcę iść, że troszeczkę tych zbóż i na takim fajnym poziomie, to wiadomo, zawsze te parę groszy, taka trzynasteczka wpadnie. Co jest, nie ukrywam, bardzo miłe i pożyteczne w tych trudnych czasach. Co do pryszczycy, temat taki gorący. Zbieram się zrobić materiał, troszeczkę też czytam, analizuję, patrzę, co się wokół mnie dzieje. Na razie ogólnie paniki mieć nie można, ale pilnować się trzeba i każdemu z Was gorąco polecam wstrzymać się z zakupami jakichkolwiek zwierząt, spoza Polski szczególnie, bądź też od jakich pośredników. Jeżeli tam macie znajomych hodowców między sobą, znacie stado, tak, pewny rolnik, że to wiadomo, że to nigdzie znikąd nie przyjechało i kolczyków nie miało zamienionych, czy tam kombinacje różne robione, od hodowcy możecie śmiało brać między sobą, ale importowane, czy też od jakichś pośredników. Ja nie mówię, broń Boże, że pośrednicy są źli, że wszyscy są tacy sami, ale tam jest duże ryzyko, że coś może się przywlec. Niekoniecznie to może być pryszczyca, ale miejcie się na baczności. To jest podstawa i też ograniczyć się samemu do wizyt między sobą. Po oborach nie chodźcie, do nikogo, nikogo nie wpuszczajcie. To jest po prostu ograniczyć do minimum. Przedstawicieli handlowych wszystkich to jeżeli no musi wejść do obory jakiś doradca, no to też proście o ochraniacze, jakieś odzież jednorazową, no wiecie, to trzymać rękę na pulsie. No. To jest taka cholera, że nikomu tego nie życzę, konsekwencji związanych. I najgorsze, wiecie, jest co w tym, że możesz ty się pilnować, wszystko dbać, a ktoś w promieniu 3 kilometrów wywinie jakiś numer i u niego się pojawi pryszczyca i w promieniu 3 kilometrów wszystkie stada kasują, więc to jest najsmutniejsze. I oby do tego scenariusza nie doszło. Także niebawem może i ja coś zrobię, jakiś materiał. Jutro nie zdążę tego, pomyślę, że na jutro nie zdążę, bo też to jest tak rozległy temat, ta choroba i tyle jest wątków, tyle jest opinii. Co człowiek to opinia, że naprawdę ciężko coś konstruktywnego zrobić, ale tyle co ode mnie, jako hodowcy, trzymajcie się na baczności i uważajcie. Jeżeli ktoś ma możliwość jakichś mat dezynfekcyjnych, Też wskazane jak najbardziej, żeby zrobić tą dezynfekcję. Strzeżonego Pan Bóg strzeże, myślmy pozytywnie. Pozytywne myślenie ściąga dobre rzeczy i tego się trzymajmy i jakoś tam będzie. Także do zobaczenia w dzisiejszym filmie i pewnie jutro widzimy się, czy też na live, czy na jakimś tam filmiku. Zobaczymy, co wyjdzie. Do zobaczenia.